Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Dzisiaj mamy piątek, jak co piątek będę sprzątać, a że już mają bałagan wszystkie, także wszystkim będę starała się posprzątać, chociaż mam bardzo mało słomy. Mam nadzieję, że mi starczy. Jak nie, to będę się musiała posłużyć tym, co mam, czyli po prostu chwilowo pościelam im sianem. No tak to wygląda. A tutaj maluchy, jak widzicie, już są takie duże. One na kamerze widzę, wydają się <laughs> mniejsze niż w rzeczywistości. Może dlatego, że matka przyszła na sam przód, a matka też nie należy do dużych samiczek, bo ona jest mieszanką po podpalanym czarnym i innej czarnej samiczce i ona ledwo waży do 4 kilo. Ona tak miała wagę, chyba ostatnio ją ważyłam 3,5, więc te małe też nie będą za duże. No i szykować się będzie trzeba już niedługo do oddzielenia, a w sumie albo w sumie będzie to trzeba zrobić w następnym tygodniu, więc pewnie już w piątek na filmiku będziecie widzieć tutaj młode bez matki i prawdopodobnie dorzucę do nich te trzy samiczki, które mam UNB, bo tamte już są do oddzielenia, a tym brakuje jeszcze niecały tydzień. Próbuję sobie stanąć tak, żebyście mieli lepszy widok, bo mi słońce tutaj świeci. Tutaj, jak widzicie, maluchy są no większe, bo dosłownie są starsze o tydzień niecały od tamtych, a u królików to, jak dobrze wiecie, widać różnicę, tym bardziej, że tutaj samica jest duża samica. Tutaj są, tak jak mówiłam Wam, te trzy samiczki, one się już tutaj gniotą trochę z tą matką, więc matkę sobie myślę, że oddzielę już dzisiaj podczas sprzątania, a zostawię sobie same młode. Mrozy mrozami, ale tutaj nie jest wina mrozów, dobrze widzicie, tutaj jest tylko 4 maluchy, tyle zostało ostatnio z siódemki. Z dnia na dzień padły mi 3 młode, zastanawiałam się dlaczego, ale znalazłam przyczynę, a przyczyną jest mianowicie to, że matka nie ma mleka. Tak, dokładnie. Samicy chwilowo zatrzymała się laktacja, to znaczy nie jest tak, że nie ma całkowicie tego mleka, bo ma mleko, ale nie na tyle, żeby wykarmić siódemkę. Gdybym zauważyła to wcześniej, to bym młode podkarmiła i prawdopodobnie przeżyłyby wszystkie, ale no niestety nie było tego widać i z dnia na dzień tamte maluszki padły. No te zostały przeze mnie przez 3 dni podkarmiane, teraz chwilowo odkarmiane, że tak powiem. Teraz chwilowo są na samym sianie i mleku matki i widzę, że no i wiadomo, więcej granulatu dla młodych. No i widzę, że tutaj już sobie spokojnie radę dają. Tym bardziej, że one będą miały już, tak, a mianowicie mają dzisiaj 4 tygodnie i zobaczcie, jakie są malutkie.
Tak, takie są malutkie. Być możliwe dlatego, że samica miała ich aż siódemkę do odchowu. No i niedobór mleka spowodował malutki wzrost królików. No a co za tym idzie, młode będą mniejsze niż powinny być w tym wieku, ale myślę, że już dadzą sobie na spokojnie radę z matką. Dla porównania tutaj Wam pokazuję młode NB, których jest szóstka i o ich też, one są w tym samym wieku, tam jest różnicy, te są chyba o 4 dni młodsze od tamtych. I jak widzicie, tutaj jest cała szósteczka i młode są wielkościowo praktycznie takie same, a właściwie takie same jak tamtych czwórka, więc widać, że po prostu większe mioty wiążą się z mniejszymi młodymi, tak samo jak u tej czarnej, ale to nic się nie dzieje, maluchy po prostu sobie podrosną, tylko że zajmie im to troszkę więcej czasu niż jakby była ich trójka, tak jak u NB tamtej większej. I tutaj są kolejne maluchy u samicy OSN. Tak, OSN, no nie masz jeszcze wody, nie masz. Poidełka są zamarznięte, w nocy było chyba minus 8, dzisiaj też ma być minus 9. No i chyba od soboty, nie, nie, nie gryź mi telefonu. Od soboty ma temperatura wzrosnąć, ma być chyba tylko minus 2 i w niedzielę ostatni dzień mrozu, ale to wiecie, to jeszcze luty, także mrozu można się spodziewać. No w chwili obecnej też jest dosyć zimno, bo jest chyba minus 4 albo minus 5. No ale to już jest taki mróz, który nie za bardzo mi szkodzi. No i maluchom też, zwłaszcza takim, które wyszły. Tu są maluchy z identycznego wieku co burgundzkiej. No zobaczcie sami, jakie tu są większe już knypki. I to są większe od tych maluchów burgundzkich i UNB dosłownie o głowę. To są takie fajne kluchy. I tutaj cały czas jest piątka. Ta samica ma termin wykotu na dzisiaj, ewentualnie chyba za 2 tygodnie. Nie widzę, żeby robiła gniazdo, więc prawdopodobnie znowu się nie zakociła i dzisiaj się nie wykoci, ale być możliwe, że zakociła się i wykoci się w drugim terminie, czyli w marcu. No zobaczymy, jak to z nią będzie. No a tutaj Wam dawno nie pokazywałam. Tutaj mam samiczkę mieszańca po OSC i Belgu od koleżanki. Samiczka ma swój pierwszy wykot. Też mi było ciężko ją zakocić, ale w końcu się udało. Tak, ona w przeciwieństwie do tamtej czarnej jest spokojna i zaczęłam się zastanawiać, czy tamtej czarnej po prostu nie sprzedać, dlatego że tak gryzie, że już po prostu brak mi sił do niej. No a ta, <laughs> jak widzicie, ładna, no wiadomo, będzie miała burę tutaj w czarnym pasku, no bo jak jest mieszanką, no to tak będzie. Samiczka się wykociła wczoraj.
Pokażę Wam maluchy. Maluchów ma piątkę. Jest jeden pełnobarwny. Prawdopodobnie będą burę, ale to jeszcze zobaczymy. Ale tak, prawdopodobnie będą burę, ładnie nakarmione, kropiate. Także nie ma co tutaj kombinować. Ten jest bardzo fajny. Albo będą czarno-burę po mamusi. Tak to wygląda. Więc mama tutaj w genach sobie przenosi trochę srokatego. Zakrywamy maluchy. Więc tak, ona wykociła piątkę, no i piątkę chowa. A tak ogólnie czekamy na wykoty tej pani. Tej pani. Oczywiście ja wiem, że one mają brudno, bo mają do posprzątania dzisiaj. I także tej pani, a ta to już taki ma bałagan, że szkoda mówić. Tak, na tej pani też wykocik. Oraz na wykot tej pani. No zobaczymy, co ona tym razem pokaże, bo ostatnio się nie popisała. No i to młoda, <laughs> otwieram sobie klatkę, żeby wam nagrać, że czekamy na jej wykot. Ona ma jeszcze jakieś 1,5 tygodnia do wykotu i już szykuje gniazdo. Tak, właśnie tak, już samica szykuje gniazdo. Ona też nie należy zbytnio do spokojnych. No ale to świadczy w tym momencie, że samica jest zakocona. Też będzie jej to pierwszy wykot. Mam nadzieję, że udany i pochowa maluchy i schowa. <laughs> A ile będzie miała, to zobaczymy. I zobaczymy, czy da sobie radę, bo przy pierwiastkach różnie to może być. Dobrze, a ja myślę, że to tyle na dziś. Jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach <laughs> i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.